Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Valheim. Jak widzicie, mamy sobie chillerę na okienkach, na nowo wybudowanym domu, w sumie domie, bo jest przerobiony, no. Tutaj Waszek go ogarnął. Jak widzicie, dach jest dość inny <laughs> niż był, ale no jest dużo fajniej. Zaraz zobaczycie w środku. Sobie chillujemy na okienkach, jak widzicie, śmiesznie to wygląda. W poprzednim odcinku żeśmy ubili bossa, który był prosty w sumie, ale taki przyjemny na początek. A w tym odcinku będziemy szli do Czarnego Lasu i zbierali zasoby. Będziemy zbierać miedź i cynę, żeby mieć po prostu lepsze narzędzia, nowe jakieś tam odlewnie robić, zbroje na bossy. Takie no. I tam jakieś starożytne rzeczy, o Boże, starożytne, sarkofagi jakieś mamy ogarniać. A tak to no. Tak to ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek, no prosta sprawa.
Siemanko, siemanko, witajcie. Tak, jak dobrze widzicie, wnętrze już zostało, znaczy w sumie nie tylko wnętrze, zewnętrze też zostało ukończone, bo dokończyliśmy dach. Jeśli chodzi o środek, no to sobie zrobiliśmy tutaj oczywiście ognisko takie super fajne, żeby można... Ty, a w ogóle teraz tak mi się skojarzyło, że tu nam brakuje łóżek. <laughs> Ale dobra, no nieistotne. W każdym będziemy musieli tutaj łóżka przenieść.
Trochę tak, no.
Na razie mamy ognisko, które nam się tutaj pali i jest nam cieplutko w środku i oczywiście komin został też zrobiony, żeby cały dym stąd wylatywał, ponieważ oczywiście można się zaczadzić. O, akurat <laughs> zaczęliśmy odcinek i akurat dobra pogoda się zrobiła, no i piękna sprawa.
Dlaczego nagle nie ma w ogóle nic na niebie? W sensie przed chwilą był jakiś Armagedon, sztorm, jakiś koniec świata.
<laughs> No dokładnie, przed chwilą tak było. I trwało to dosyć nawet długą chwilę.
No.
Tak, jeśli chodzi o dach, to został zrobiony w taki sposób. Nie wiem, coś pokminiłem, jakoś to porozwiązywałem, zrobiłem bardzo dziwną konstrukcję, ale w sumie daje schronienie, mamy dach zamknięty, także worth it. Działa i to jest najważniejsze. No. Dzisiaj czarny las będziemy odwiedzać. On był gdzieś u nas na mapie, z tego co pamiętam, gdzieś tam jakoś na południowy zachód. No, będziemy musieli tam iść. Choć nie pamiętam, w którą to dokładnie stronę było, to jakoś tam chyba było, mi się wydaje.
To było na dół gdzieś.
Tak. No to było jakoś tam no tak południowy zachód.
Niżej niż Anghar.
Oj. Tak. Niżej, nie. Nie wiem, czy to było niżej niż Enkhar. To było tak bardziej na lewo.
No,
Niżej, ale na lewo bardziej było. Tam właśnie w tą stronę więc gdzie idziesz.
no to mówię, że niżej.
No. Zjedz sobie w ogóle jakieś te, bo widzę, że masz ładnie.
Snickersa, bo nie jesteś sobą.
No. <laughs> Zaczynasz gwiazdorzyć.
<laughs>
Pamiętajcie oczywiście, że jeśli wam się odcinek spodoba, to zostawcie lajka, zostawcie subiczka, bo nam to zawsze pomaga i daje lepsze doznania ze zbierania kamienia?
Fajnie.
No powiedzmy.
Dobra, to jest jakaś chałupa w ogóle schowana, widziałeś to?
Gdzie? Czekaj, już idę do ciebie. A to rzeczywiście jest tu jakaś chałupa. No, wydaje mi się, że chyba w niej już ją chyba już widzieliśmy. Chyba w niej nawet byliśmy, bo właśnie gdzieś to był ten moment, gdzie my weszliśmy do Czarnego Lasu i się obsraliśmy.
Możliwe.
Dobra, ale może ja nie będę chodził z tą pałą, tylko wezmę sobie jakąś normalnie włócznię.
Nawet widać na mapie, że jest tak zahaczone troszeczkę.
Łuk.
Że tutaj gdzieś idziemy i nagle był czarny las i uznaliśmy, że to chyba nie jest ten moment.
Tak, no tak, dokładnie.
Ale w sumie to za dużo nam nie brakowało jakiegoś ekwipunku i tak dalej, żeby iść.
O, co to jest? Ej, troll tutaj jest!
Jaki troll?
Pomocy! No, wielkie bydle!
Jaki troll? Co ty mówisz do mnie? Kłamiesz, kłamiesz.
No, <laughs> chodź tutaj, kurde, pomóż mi!
<laughs> Kłamiesz. Wow.
Ja nie wiem, czy on jest mocny?
Nie sprowadź go do domu. Czy da się go zabić jakoś łatwo?
Matko. No, zabić się go da, ale czy łatwo to już jest trochę...
Ej, to są szkielety! Co jest?
Tak, szkielety są, bo generalnie one są właśnie obok tych grobowców, do których mamy też chodzić, ale ja pierdzielę!
Waszek, ja nie mogę ci pomóc, bo ja walczę z szkieletorami.
No, świetna sprawa, we mnie rzuca troll z kamieniem. Ech.
Dobra, czekaj, muszę się ich pozbyć, tak.
Ja pierdzielę.
Ej, bo ja umieram, ty.
Ech. O! Matko, jeszcze szarzeł tutaj przylazł.
Dobra, umiejętność trzeba użyć.
O! Wow! Matko, co tu się dzieje?
Szarzeł! Ten losowy szarzeł. Ale burdel się zrobił.
No, tragicznie. Ty biją się, ty szarzeł się bił z tym, ze szkieletem.
Ej, ten... Ej, troll zabił też szkielety.
Szarzeł.
Szarzeł?
Szarzeł zabił szkielety, no. W sumie troll może też? Kurde, faja, nawet nie wiem.
Nie wiem, tam był jakiś moment dziwny. Ale te szkielety były mocne.
O, ale mi zawalił mocno.
Ci wywalił.
Ej, o, tutaj jest jakiś ten, jakiś runiczny kamień. Ej, dobra, no on jest generalnie do zniszczenia, tylko że kurde, trochę długo, długo nam z nim zajdzie. Ech. Zajdzie? Zajdzie.
Zajdzie, no mam z nim Nie! Ej, ty, spada na niego drzewo. O kurde,
O, fajnie, prawie na mnie to drzewo spadło.
<laughs> myślałem, że fizyka zadziała na naszą korzyść.
Kurde, i tyle strzał sobie zrobiliśmy, a wszystkie zużyjemy na jakiegoś trolla.
Ta. A jakbym walił w niego... Ej, to co on szarzeła wywalił swojego skilla? Co on zrobił? Jakbyśmy go w łeb strzelali, to będzie lepiej?
Wiesz co, nie wiem, mam wrażenie, że chyba on jakoś tak dostaje tyle samo cały czas. W zależności od tego, jak napniesz łuk.
No ale łatwo go w sumie dodżować.
Gnoj. O!
No uważaj, bo on dosyć dużo bije.
Gin, przeklęta bestia.
O, 2 HP mi zostało. Jezusku! Jezusku, goni mnie! Pomocy!
Czekaj. Próbuję go zabić, ale...
Nie, muszę aktywować swoją moc.
Nie aktywowałeś jeszcze? O kurde.
O, jeszcze nie, dopiero teraz. Tylko że nie było animacji nawet, dziwnie to wyglądało. Kurde, ten szarzełek jeszcze. Dobra, jest.
Ktoś nas strzela? Nie.
Nie, to ja strzelam. Wow, skóra...
Stos monet, strefa monet, co?
Hełm ze skóry trolla. Ale jajce.
Dostałem pieniądze.
<laughs> Miał pewnie przy sobie. Gdzieś tam skitrane.
Dobra, no to idziemy. Ale cały czas mi pisze łąki.
Dobra, no. Ci pisze?
Łąki, a nie czarny las.
Tak, bo to, no, bo jeszcze nie wyszliśmy do tego czarnego lasu ewidentnie.
Ale był taki moment, jak te szkielety wyszły, to miałem napisane czarny las.
No bo też właśnie te w czarnym lesie powinny być te szkielety. Właśnie myślałem, że...
Czekaj, bo my żeśmy gdzieś poszli na bok. Zapis świata za 30 sekund.
Tak. O, ty, o! Czarny las, tu jest, tu jest, tu jest. Stary, zobacz, tu jest grobowiec.
A, mam, dobra.
O, jest szkielet. O kurde! Szkieletory. Strzelają z łuku.
Ej, kurde, ja już nie mam połowy życia łuku.
A, o wow, matko, jakie to jest mocne.
Jaki, no, dużo zadań. To może...
O nie, dobra, pięściami. Uś. O, po 3 bije. Dobra, to nie był dobry pomysł. O kurde, ale miałem laga. A. Dobra. Okej. Okay. To chodźmy teraz w takim razie na piętro. Możliwe, może to... O, już tu jesteś. Może coś tu będzie ciekawego. Kurde.
Ej, co tam wyje na dole? Fajnie, że coś tu jest.
A, szarzeł jakieś tam. A, zajebiście, no to <laughs> fajna sprawa.
Super.
Myślałem, że no. A, szarzeły są na dole generalnie. Wow. O wow, one rzucają kamieniami.
Tak zwane generalne szarzeły. Ej, no, czemu tak małym zbijamy?
Kurde, ale... No totalnie, on ma taki oklep od nich. Potężne, kurde, te. Czasem jakiś krytyk siadnie, to siadnie. Siądzie, to jakieś trochę więcej HP im dodajemy, ale generalnie to jest ciekawie.
Mhm.
Dobra, musimy szukać, zrobiliśmy sobie kill-off, o, tego jeszcze wam nie powiedzieliśmy, zrobiliśmy sobie kill-off z twardego poroża i będziemy musieli właśnie kuć tą cynę
Żelazo póki gorące.
i drewno.
Nie wiem dlaczego.
I drewno tym, tylko że o, rock. Fajnie, wyświetliło mi się, że to jest rock.
Ty, teraz pytanie.
No.
No dobra, pytanie, ale jak wygląda cyna i miedź?
Nie wiem. Ja na razie walę w rock. Ciekawe, co się stanie.
Ja jak pamiętam, to chyba było widać, chyba była jakaś różnica.
Dobra, to jest zwykły kamień ewidentnie. To nic nie za bardzo nie...
Tak mi się wydaje, że... O kurde, rzeczywiście co to jest? Przeczytać runy? Legenda Szarmi. Szarmy? O wow.
Szarły? Ciekawe, co to jest? Kamień z runami. Szarły. Niech wszyscy czytelnicy wystrzegają się szarłów. Czy czatujących w ciemnościach bezdusznych stworzeń rodzą się z rozkładu i kropel deszczowych, wyrastają jak grzyby z dymiącej gleby, mają puste spojrzenie i nie mówią. Niezwyciężeni śmiałkowie niech skrywają strachu.
Karzeł gówniaczek mnie goni. Tak zwany.
Szarzeł gówniaczek. No dobra.
<laughs>
Kurde, gdzie...
Mam wrażenie, że to długo będziemy.
W bogatym w minerały czarnym lesie pod ziemią można znaleźć miedź, a brzegi oceanów wyciełane są pokładami cyny. A teraz idź dalej i zacznij przekopywać ziemię. Pod ziemią można znaleźć miedź, a brzegi oceanu wyciełane są cyną.
Przy wodzie.
Czyli co? Czyli woda cyna, a pod ziemią miedź? Dobrze mam to rozumieć?
Ale co to znaczy pod ziemią? Ej.
Nie wiem.
Co to było?
Ja napierdzielam z topora, znaczy z kilofa.
Aha, jest. Czy może jakieś te szkielety się biją, czy coś?
Nie, to jest zwykły kamor. Kurde, jak wygląda cyna i miedź? Tego akurat zapomniałem wygooglować. <laughs> Nie wiem, czy nie będę musiał zrobić tego na szybkości teraz, bo... Kurde, fajnie było wiedzieć chociaż czego szukać.
To tu jest czarny las, trochę wyszedłem z niego.
Póki co to za bardzo nie wiemy. A łąki ty! Aha, bo okej, to rzeczywiście. To się skończył już ten czarny las.
I to już od dłuższego czasu, tak szczerze.
A, trzeba się troszkę cofnąć.
To na mapie widać.
Tak, bo on jest tak specyficznie zaznaczony. Rzeczywiście. Jest taki trochę ciemniejszy.
Wiesz, pomocy szarzełki.
No, masz szarzełkiem, to dasz radę z nimi. Czemu uderzyliśmy za zero? O!
Ale są 3.
O Jezus! Ale to nie są szarzełki, to są szarzeły.
4.
To jest duża różnica.
Szarzeły.
A! Nie wiem, co ma większy damage, czy ta pała, czy ta włócznia.
No właśnie, ta maczuga ma spory, tak szczerze.
No,
Porównując to do włóczni.
właśnie ta włócznia to jest taka, kurde, trochę useless, bym powiedział. Znaczy, tylko trzeba konkretnie celować, żeby akurat trafiać. Podoba mi się to. Dobra, ale tutaj są jakieś budowle. Coś tutaj w tych budowlach będzie? O ty, tu jest jakaś skrzynia. Co tu jest? Bursztyn i monety. No dobra, weź wszystko. Może się bursztyn przyda do czegoś.
No dobra, poszukajmy jeszcze chwilę tej miedzi i tej cyny, jak to... Ty, tu się zima zaczęła robić. Ty. Totalnie weszliśmy do jakiejś tundry.
<clears throat> Ta, no.
Ty, jodła. Nawet inny rodzaj jest tych drzew. Czujesz chłód. Wow.
Kurde, żeśmy się trochę jakoś tak tylko zesrali, jeśli chodzi o tą podróż do Czarnego Lasu.
Właśnie tu jest strasznie ciemno. <laughs> Tak bym teraz mógł rzec.
No to może...
Czekaj, może to niewłaściwe umieszczenie. 7? O, to co to jest? To jakieś takie się wydaje bardziej inny kolor.
Ale to musi być w Czarnym Lesie i cyna, i miedź?
Tak.
O stary, chodź tutaj. Będzie hasysza góry.
Czekaj.
Ja umieram, stary, marznę.
Dobra, to jest chyba jakieś niezniszczalne. Nie wiem, co to jest. Czemu nie można nawet zobaczyć, co to jest dokładnie za...
Ej, no ja umieram, ty, ja marznę.
No, BAB.
Co jest? Tu jest jakaś zamieć w ogóle.
Wood. Góry.
No poszedłeś tam? Właśnie, będziesz marzł zaraz.
Ta, marzniesz. Ta, bo to wysoko, postawiam, że tutaj trzeba po prostu jakieś cieplejsze ubrania tutaj ze sobą wziąć. Tutaj wtedy dopiero przyjść.
Ej, no szarły, szarzeły obsrana.
A, szarły. Szarmy.
Formy.
<laughs>
Ała.
Szarmy. Ty,
Ej, tu jest jakiś szarzył czarownik, co jest?
matko, on ma spele.
Uda.
O kurde.
Czarownik! Kurde, ale dostaję słabo. Rzucę jakąś trutą.
Ała, no te kurde. Muszę sobie wziąć tą pałę, może ona będzie trochę lepsza niż ten kurde włócznia. Dobra, nie, chyba nie jest lepsza. Jezus, on mnie czymś opluł. Truciznę mi na mnie dał.
No to nie ciekawe, to w niego strzelać. Czemu on się leczy w ogóle?
To jest czarownik, więc się w sumie nie zdziwiłbym, jak się by leczył. Ta, leczę się tym gównem. O matko, jeszcze nie mam teraz... Aaaa. Weź go tam ustrzelaj.
No ja próbuję w niego strzelać, ale to jest takie...
Dobra, nareszcie. Coś ciekawego zrobi. Żyżogrona. No kolejny czarownik.
Ej, kolejny, no nie.
Dobra, chodź, biegniemy dalej. Nie ma sensu.
Ale nie w góry.
No nie w góry, nie. Po prostu górą przeszedłem, ale jakby nie biegnę w te góry. Bo się w dodatku jeszcze noc zrobiła, to już w ogóle jakieś wombo combo.
Kombo, wombo combo.
No dobra. Kurde, faja. Nieprzyjemna sytuacja. <laughs> Jak wygląda miedź?
Kolejny czarownik.
Dobra, walić tych potwory. One i tak tam... Ty, co to jest? Co się świeci? Oset. Zabrałem oset. Jagódki. Dobra, jagódki to się przydadzą.
Nasiona marchwi.
Oła, no napluł na mnie. Co za śmietnik.
Nasiona marchwi dropnąłem. I dwa nas gonią.
No dobrze, będziemy sadzić. O, ty, tu jest sarkofag. Nie żyje, <laughs> nie żyje. On mnie zatruł.
<laughs>
O matko. Kurde, faja, no.
No, sroga faja wyszła, co?
No i teraz muszę tam iść i zbierać te.
Podróż do tego to tak trochę, jakby to powiedzieć, nie bardzo. Oj kurde, dzik mnie goni.
Dobra, momencik, ja zrobię chwilkę przerwy w nagraniu i zobaczymy, jak wygląda miedź.
Nie zgiń znowu, błagam.
Nie!
Gdzie tu goni? Gdzie ty jesteś? Nie mogę cię znaleźć, kurwa.
Nie żyję, kurwa.
Jestem. <laughs>
Dobra, widzowie, wracamy do was. Ja oczywiście pobiegłem sobie po swoje rzeczy. Zginąłem przy okazji jeszcze raz, jak tam biegłem.
No.
Była to dziwna akcja. Mamy już poranek, bo trochę sobie przeczekaliśmy w naszym domku, żeby nie było nocy, bo te potwory w tym czarnym lesie to są po prostu jakieś powalone w nocy. Już wiemy, jak wygląda miedź i jak wygląda cyna, aczkolwiek tą miedź i tak może być dosyć ciężko znaleźć, bo musimy znajdywać kamienie takich wrośniętych w ziemię, pokrytych mchem. I to będzie złoże miedzi, a cynę musimy znaleźć przy wodzie, co też mi się wydaje, że będzie poniekąd wyzwaniem z takich względów, że ten nasz czarny las, który tutaj mamy, to on nie jest za bardzo przy wodzie.
Mhm.
Więc
Trzeba będzie jakoś wyeksplorować ten las.
chyba tak, trzeba będzie, znaczy, no i tak na razie odkryliśmy tylko jego fragment, nie? Tego lasu, a trzeba będzie...
Naprawiłeś sobie rzeczy?
Ty, wszedłem tutaj, wszedłem do kurhanu,
Poczekaj, ale ja walczę z szarłem. Ej, dobra, to może ja też wejdę, bo to nie ma sensu.
No to weź, ty.
Dobra.
To powinny być te rzeczy, których też potrzebujemy.
Ale wiesz co, ja nie wiem, czy nie jesteśmy za bardzo nubki.
Nubki, myślisz? Czekaj, bo ja mam dużo gówna, zamiast oczywiście to odłożyć do tego, do depozytu, to ja mam ze sobą te wszystkie, kurde, śmieci.
Nubki, stópki. A! Coś mnie bije! Szkielet jaki? Zarazy.
Zarazy. Oło! No i ten też mnie zatruł!
No nie. Nie, wiesz co, ja mu nic nie robię prawie, w sensie...
Ta, mało, mało im robimy trochę.
Ała. Ała.
Ja go trafić w ogóle nawet za bardzo nie mogę. A nie, go trafiam, tylko że mu nic nie robię. No, cholera.
Kurwa, umieram.
Ty, ale to będzie trochę, kurde, dziwne, bo generalnie... Ty, dobra, on się zbagował. Nie wejdzie tutaj za nami. Kurwa, jednak chyba wejdzie.
Mam nadzieję.
Nie, dobra, chyba nie. To jest trochę przewalone, bo my i tak potrzebujemy generalnie tutaj wejść. I potrzebujemy pozbierać rzeczy.
No ale to może z miedzi zrobimy jakieś lepsze rzeczy.
Nie, nie zrobisz z miedzi, bo żeby zrobić z miedzi, to potrzebujesz odlewni i kuźni. A do zrobienia tych rzeczy potrzebujesz fragmentów tych jakichś tam artefaktów, które są właśnie w tych kurhanach.
Kurde, no to zbroję chociaż, nie wiem, cokolwiek, bo to naprawdę słabo wygląda.
No wygląda to słabo rzeczywiście. Czekaj, jakieś jakutki sobie normalnie opierdzielę jeszcze. Pochodnie bym sobie zrobił, bo nie mam drewna i żywicy. Nie mam w ogóle miejsca na te rzeczy. To po co mi to? Po co mi to?
Też pochodnie?
No, jak masz pochodnię jakąś, to Venom mi tam zarzuć. Podziel się pochodnią. Rzucił pochodnię po prostu.
Wziąłeś? <laughs>
Dobra. Turu. Maślak żółty. Ty maślaczki. Dobra.
Chłopcom, kurwa, poszliśmy do kurhanów, żeby zbierać maślaki.
Wow. Dobra, je trzeba po prostu tak dodżować je trzeba.
Bagować?
Nie, po prostu dodge trzeba robić. O, blokowanie, patrz, cyk. I właśnie tu jest blokowanie, stary, tu trzeba blokować. Trzeba pamiętać, że pod prawym przyciskiem myszki jest blokowanie.
To jest, no. A ta pochodnia to powiem ci.
To tu. Turu, tun, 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 tun. No to tu się dzieje.
<laughs> Co tu jest?
No to ja mówię po trzy. A poczekaj, zamiana, bo ja normalnie... W sumie tutaj nie wejdą. <laughs> Także jest git. Mi się generalnie zaraz poniszczą rzeczy, więc to jest trochę gorsze.
Właśnie nie naprawiłeś sobie.
No właśnie, nie bardzo.
Oj, Waszek, Waszek.
Wow, tyknął jeden. Ej, one się chyba respią z tego.
Ej, on ma łuk!
O! Właśnie, on ma łuk! Nie trafiłem w niego.
Nie trafiłeś, nie wierzę, zabij go!
<laughs>
Dobra.
Kurde, oni się respią.
Ej, może oni tu mają jakiegoś respa. O kurde, wszedł!
No, biję go z pięści.
Co ty robisz? Co tu się dzieje w ogóle?
Łuk mi się wyczerpał.
Czemu ty... Ja nie wiem, czemu ty z klatą na wierzchu biegasz? To nie powinno tak wyglądać, no.
O, czekaj, biją mnie. Czemu ja z klatą na wierzchu biegam? <laughs> Co jest?
<laughs> No właśnie, o co chodzi, ej?
Ej, bo mi się poniszczyły rzeczy już. Ja pierdzielę, to nie tak powinno wyglądać. Czemu są drewniane drzwi?
No ale cyrk!
Kolejne szkielety tutaj są.
Gdzie ty pobiegłeś?
To są kolejne drzwi, kolejne szkielety, kurwa, wychodzę stąd, <laughs> zaraz umrę.
A tu szarzełki nas zaatakują.
O, ty, no nie wiem, coś tu trzeba innego, kurde, ogarnąć. Nie wiem jak.
Nie, nie, mam wrażenie, że do kurhanów trzeba później wejść. Chociaż...
Oła, co mnie jebło kamieniem?
No, a jak ty biegasz z klatą na wierzchu, to się dziwisz, że ty dostajesz damage duży.
<laughs> Ja jestem prawdziwym wikingiem, a nie jakimś podrabiańcem.
<laughs>
<laughs>
Ale cyrk się tu odwala, Boże. Stary, nic nie zrobiliśmy jeszcze w tym czarnym lesie, a pewnie cały odcinek już poleciał.
No, jest już cały odcinek generalnie, ale trochę ciężka sprawa, kurde, żeby coś tutaj fajnego ogarnąć.
<laughs> No bo wiesz, no ten Valheim to pewnie jest taki trochę, że no musisz trochę poświęcić czasu, nie? Trochę nie ma jak zaplanować odcinka, trochę mam wrażenie.
No tak. Tak, tylko że dziwi mnie to, że to jest aż tak trudno, bo to generalnie potrzebujemy tych rzeczy, kurde, żeby...
No co ty robisz? <laughs> Chłop rozwala jeszcze w lesie jakieś te...
No bo potrzebuję drewna. Czemu ja... Co to jest? Szyszka? Nie chcę żadnej szyszki, dawaj mi drewno. O, troll przylazł. No nie, tutaj troll przylazł.
<laughs>
Kurde.
Ej, może ty jakąś wyższy poziom trudności fajnie, ja sobie usiadłem niechcący.
Nie no,
Wyższy poziom trudności włączyłeś.
raczej nie, ale...
Ragnarok, myślałem, że powiedziałeś. Chcesz powiedzieć Ragnarok.
<laughs>
Rzucił mnie kamieniem jakiś gówniak.
Ej, ty, tu jest złoże miedzi, mi się wydaje.
Ej, weź. Muszę pomocy.
Czekaj,
6 życia mam. Nie, nie mogę skakać!
kamień piękny.
Dobra. Boże, jakie to jest durne. Szybko ucieczka.
No te szarzeły tutaj są, zostawcie mnie, ja mam gołą klatę, kurde faja. O ty.
Nie, dobra, ja uciekam stąd. Nie, my musimy mieć coś lepszego, no.
No musimy, ale ciężko jest tutaj... Dobra, nie, to trzeba będzie coś ogarnąć, ale to już po odcinku. Dobra, ten odcinek generalnie jednym wielkim failem jest, nic się totalnie nie udało w nim zrobić.
<laughs>
No nie wiem, no ciężka sprawa, kurde, nie sądziłem, że aż taki tutaj dostajemy normalnie po dupie tak bardzo na tym czarnym lesie, ale to jest ewidentnie nasza porażka.
No.
Totalna porażka.
No, ej, goń!
Taki bym dał tytuł filmu, totalna porażka.
Na koniec jeszcze sobie padłem. PogChamp!
<laughs>
PogChamp! <laughs> Polska! <laughs>
No to się fajnie zaczyna nasza przygoda.
Nie.
Dobra widzowie, będziemy kończyć ten odcineczek, bo mamy aż akurat koło tych 30 około minut będzie. Oła, no kamieniem znowuż dostałem, te cholerne szarzeły, no.
Czekaj. Czekaj, bo ja z gołą fujarą muszę pobiec po ten.
Po swój, jak to się nazywa? Czekaj, gdzie?
Kurde, o!
Gdzie? O tu, o nie, nie. A tu, dobra. <laughs> Fajnie, żebym powiedział. A nie, a tu, aha, okej. Czekaj, bo ja z gołą fujarą biegnę po ten.
Dobra. Ale i tak odcinek już zakończymy, żeby go już nie przedłużać, także dziękujemy bardzo za oglądanie.
Po cmentarz. Dobra.
Nie wiem, czy to, co robiliśmy w tym odcinku, to się mogło jakkolwiek podobać, bo nie zrobiliśmy absolutnie nic.
Nie no, cyrk był na ekranie.
Był totalny cyrk, nie sądziliśmy, że będzie aż tak trudno w tym czarnym lesie. Poradniki, których czytałem, nie mówiły tego, <laughs> że będzie aż tak trudno. Także no, będziemy starać się po prostu jakoś zupgrade'ować naszą gołą klatę, żeby trochę więcej mogła wytrzymać i wtedy dopiero pójdziemy do tego czarnego lasu zbierać nasze zasoby. Także dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my będziemy uciekać i widzimy się w kolejnym odcineczku. Na razie, cześć, cześć!
Siemano.